Siemanko. Je, y, y, dzi, będziemy w ogóle grali drugi odcinek na dwudziestym szóstym poziomie i będzie bardzo fajnie, bo już nam się zbudował cyrk. Dobra, odpaliło nam się miasto i Snortown oczywiście przysłała nam cztery kilofy. O, ty tak, muszę to kopać, bo, bo wcześniej ten. Dobra. Nagrywam z kimś, no bo to, to jest z kimś, nagrywam. Ale... Hmm. Dobra, może później powiem z kim. Ale najpierw kopmy sobie. <laughs> Zaraz dostaniemy ten. Ja ci będę miał, wyobrażacie sobie, ile będę miał pieniędzy? Będę miał aż dwadzieścia jeden tysięcy, jak to zdobędę. Uuu, lala, dobra. Uuu, co tutaj mamy? Okej, trzysta dwa pieniążki. Dobra, kopmy. Dobra, jeszcze trzy, jeszcze trzy kilofy mamy. Kopiemy się prosto przy, pod siebie. Hm. Dobra, nie ma nic. I dobra, odbieramy prezencik. Tom. Pyk, pyk. Oj, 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 nie mamy tego szkła zbyt wiele. Ozbieramy dużo bawełny. Posadziłem wczoraj, bo ja nigdy nie nagrywam poza odcinkami. Ui. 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 Pyk. Co ona mi przysłała? Jakiś hydrant? Pyk. Robimy wszystko w, z prawą. Nigdy nie mogę tego zrobić. Dobra, mam nadzieję, że wreszcie coś będzie. Co jest grane? Dobra, mamy chleb. Co jest? Co to jest za chleb? Potato bread. Nie miałem tego jeszcze.
A wiesz co? A ja mam ten nazwę w Robloxie na restauracji.
<laughs>
Potato.
Dobra.
Dostałeś potato.
Dobra, mamy osiemnaście tysięcy. Dobra.
No brawo.
Dobra. Y, co jest trzydzieści dwa?
Wow.
Cicho. Dobra.
Czemu?
Mamy tutaj, odzbieramy wszystko. Wiecie, ile jest tutaj?
Jaka baba?
Ile jest? Wiecie.
Siema, baba.
Ejże. No dobra. Dobra. Ym, to co robimy? Dobra. Ale teraz tak na serio. Robimy dwa kremy. A dobra, zrobimy. Zrobiliśmy dwa kremy. Okej, pyk. Lecimy. No i dobra. Nie mogę jeszcze tego zrobić. Kurczę, coś tutaj. Okej, zobaczymy, jakie dostaliśmy dekoracje. Musimy tutaj długo przewijać.
Dekoracje.
Dobra, to robimy to. Postawimy gdzieś. Za tysiąc czterysta.
Robi wrażenie.
Postawimy to... A nie, nie możemy tego tutaj postawić. Postawmy to tutaj.
Koło jakiegoś budyneczku.
No, tak. Albo po prostu na tym rynku postawimy.
O, dobry pomysł.
Dobra, nie musisz się odzywać. Dobra. Dobra. E, Okej. To co, wysyłamy. Jakimś jeszcze tutaj nagrywam już dużo, a jeszcze nikt tutaj z widzów nie chciał tutaj mm, dołączyć do tutaj. I uwaga. No dobra. To sprawdzimy, jaki mamy tutaj zoo. Okej. Dobra, potrzebujemy... Jeju, ile my ją... O, idziemy do zoo!
Jedziemy do zoo, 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 jedziemy do zoo, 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 jedziemy do zoo.
No dobra. Nie wnikajcie, błagam, nie wnikajcie w to, co tutaj się dzieje. Dobra. Dobra. To te, co, co teraz robimy? Okej. Okay. Mm, wylosuję tą skrzynię. Jacie, co to są za rękawiczki dziwne. Jeju. Jeju. Dobra. Pan Gwizdek tutaj. Dobra. E, najpierw musimy posadzić tutaj dużo tego. Trochę tego. Trochę tutaj chipsy. Nie wnikajcie, dobra. Um, Więc ja sobie tutaj porobię rzeczy na razie. Mm, więc posadzę sobie to. Drzewka. Czego jeszcze? Mm, dobra, burger.
Burger King.
Pyk. Jeszcze syrop. I jeszcze... A, to... No, truskawki. Dobra. Czego jeszcze? Uzupełniamy to. Jak nie mam? Jak nie mam dwóch serów? O matko. Co ja zrobię? Co się stało z tymi serami? Ja do zoo jeden wysłałem. To wiem.
O!
Dobra, jak to wyrośnie. Dobra. Pączki loda. Loda zrobię.
Uuu!
O, taki fajny.
Patyczka.
Mm. No dobra, jeszcze tutaj potrzebuję drugi syrop.
Syrop.
Trzeci syrop. Czwarty syrop.
I tak cały czas. Piąty syrop, szósty syrop.
O nie. Muszę posadzić to. Kakao. I
Uwielbiam kakao.
kakao jest bardzo gorzkie.
Wiem. Co?
I patrzcie, jeden. Tak.
Jak to? Zawsze jak piję, to jest dobry.
Dobra, to jeszcze... A, kakao, to ci chodzi o picie, dobra.
Tak.
Nie ma miejsca.
O!
Cukier. O dobra, musimy czekać i tyle. Dobra, jest, wszystko już jest porobione raczej. Wszystko jest porobione. No dobra, to jeszcze... E, co my tutaj możemy zrobić? Tutaj się robi wszystko. O, ósma minuta. Ślicznie. Piękne oklaski dostałem. Super.
O, policjant!
Normalnie, no normalnie teraz zrobię aż pączki, myślę.
Policjant! Mm, pączuśki.
I to. O nie. No dobra. To naprawdę jak chcecie do mnie dołączyć, to instalujcie i dołączajcie do mnie. Ja, ja wam na jakby taki mam I D. W sumie mam napisane też w opisie kanału, więc polecam zaglądać do opisu kanału, bo tam jest wszystko.
Wszystko?
No. I dobra. I więc potrzebujemy zrobić jeszcze jakiegoś loda.
Śnieg.
O, jaki piękny!
Lód piękny.
Taki.
Dobra. E, jeszcze jeju, pączki. Ile pączków? Truskawki. Osiem truskawek. Ile ja mam truskawek? Zero.
U.
Posadzić tyle muszę. Jeszcze tyle. Dobra, to ja już się żegnam, bo już długo trwa. No dobra. No niestety troszkę przynudniejszy film. Były ciekawsze na pewno. Ale, ale postaram się później jakieś ciekawsze nagrywać filmiki. Więc na razie.